Cześć dzieci! Dzisiaj opowiem o kolejnym gazowym olbrzymie, o Saturnie. Saturn jest szóstą planetą Układu Słonecznego. Jest też drugą co do wielkości planetą po Jowiszu. Jest chyba najbardziej charakterystyczną planetą Układu Słonecznego ze względu na swoje pierścienie. Inne gazowe olbrzymy też mają pierścienie, ale to te Saturna są największe, najłatwiejsze do zobaczenia i najładniejsze. Za mną możecie zobaczyć, jak naukowcy sobie je wyobrażają z bliska. Pierścienie te, z tego co wiemy, składają się ze skał, ale przede wszystkim z lodu. Saturn, mimo że jest bardzo, bardzo dużą planetą, jest, jest tak naprawdę, jak na swój rozmiar oczywiście, też planetą lekką. Gdybyśmy mieli bardzo, bardzo duży ocean, to sa- i tak wielki ocean, w którym mógłby się zmieścić Saturn, to pływałby po jego powierzchni całkiem tak jak piłka. Na Saturnie są też najmocniejsze błyskawice i pioruny w całym Układzie Słonecznym. Nie chcielibyśmy doświadczyć burzy, które mają na nim swoje miejsce. Saturn znany jest też ze swoich księżycy. Ma ich bardzo, bardzo dużo, ale opowiem Wam o dwóch, które uważam za najciekawsze. Jednym z nich jest Tytan. Tytan jest drugim co do wielkości księżycem w Układzie Słonecznym. Hmm. Tak jak Saturn jest drugą największą planetą, tak Tytan jest drugim księżycem po Ganimedesie. Jest tak duży, że jest troszkę większy nawet od Merkurego, czyli jest księżycem większym od planety. Tytan jest też jedynym księżycem, który posiada własną atmosferę. Naukowcy uważają, że atmosfera, jaka jest na Tytanie, jest taka sama, jaka była kiedyś bardzo, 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 bardzo dawno temu na Ziemi.
I drugim jego bardzo charakterystycznym księżycem jest Mimas. Całkiem zabawna nazwa, prawda? Ale Mimas jest charakterystyczny ze względu na wygląd. Osoby, które oglądały Gwiezdne Wojny, albo wasi rodzice, czy też wy, czy wasi rodzice, mogą uznać, że jest do czegoś podobny. Hmm. Już to zauważyliście? Wygląda całkiem tak jak Gwiazda Śmierci. Trochę straszne, ale na szczęście wiemy, że jest po prostu księżycem Saturna. To wszystko, o czym chciałem wam dzisiaj opowiedzieć i do zobaczenia przy okazji kolejnej planety. Cześć!